Wszystko. <laughs> Wszystko przede wszystkim, ale tak naprawdę mogę, mogę tu wymieniać bardzo długo, natomiast skupię się na najważniejszych rzeczach. Ludzie, zarówno Paweł, ty, Irek, Aneta, którą poznałem, was poznałem tak naprawdę dopiero teraz, ale widzę, że to wasze podejście sprawia, oczywiście Eryk, Mariusz, to są osoby, jesteście osobami zaangażowanymi w ten projekt, no i chcące, czuję, że chcecie pomóc ludziom, no i tyle, no tak to wygląda. Oczywiście wiem, na czym to polega, ale czuć yy, wasze zaangażowanie i, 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 i kierunek obrany jest według mnie zajebisty.
No choćby to, na czym teraz jesteśmy, czyli, czyli camp, tak? Siedzimy tutaj praktycznie cały tydzień, jeżeli chodzi o dni. Nie jest to szkolenie jakieś tam weekendowe, gdzie dostaję paczkę wiedzy i wychodzę z nią i nie wiem, co mam zrobić, tak? Nawet po tym szkoleniu dzisiaj wiem, że jeżeli z czymś sobie nie będę radził, mogę jak najbardziej pytać, zadawać, czy, czy, czy wam jako, jako ekipie, czy koordynatorom, czy, czy innym uczestnikom całego wydarzenia.
Na pewno już tutaj wiele razy wspominany profesjonalizm, zakres powiedzmy wiedzy, poziom jednocześnie, ale też jak gdyby spokojna, luźna i taka przyjazna forma przekazywania tych, tych informacji. Nie jest to, że tak powiem, nie ma tutaj stresów jak w szkole, nie odrobisz klasówki, siadaj pała. Jest wręcz przeciwnie, jeśli ktoś czegoś nie przyswaja, jest wsparcie, jest pomoc, jest przekazywanie tej wiedzy w dłuższym czasie, jeśli ktoś nie, powiedzmy, nie zrozumie, ale, ale jak gdyby skutecznie.
Przede wszystkim odróżnia Elite Club od innych tym, że mamy konkretne setupy, konkretne układy, które płacą. Przede wszystkim przede wszystkim jest, są to związane układy, które jeżeli się przedstawiają w konkretnych ułożeniach, to w ten czas one płacą. Jeżeli on są jakieś odjazdy, to mamy z góry opracowane układy.
Bez spinki bym powiedział, tak, jest, jest na luzie, ale bardzo merytorycznie. To, to jest na pewno pierwsza taka duża rzecz i, i, i generalnie tak jak przyjechałem od razu, no, nie, nie, nie miałem też jakiegoś specjalnie stresu, że nie wiadomo co za ludzie będą. Bardzo, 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 bardzo przyjazne środowisko bym powiedział, e, wszystkich osób, które tu się znajdują.
Okay.
To od tej strony. Od merytoryki to, to, to wszystko, wszystko jest okej.